Ruszyły! Pirat dobrze przyjął start, Kobra tam capluje niesamowicie, jest na ostatniej pozycji. Prowadzi w tej chwili Fassan. Na drugiej pozycji Chara Naenz, Pirat, Valentino, El Weiron. W odstępie galopuje Cobra. Nadal Fassan, Chara Naenz, Pirat, Valentino, El Weiron, w odstępie Cobra. 1200 metrów do celownika. Fassan, Pirat poprawia Chara Naenz, Valentino, El Weiron, dalej Benefis i Cobra i 1000 metrów do celownika. Fassan, Chara Naenz, Pirat, Valentino, Cobra doszła do stawki, 800 metrów do celownika. Nadal Fassan, Pirat, blisko, za chwilę 600 metrów, a stawka się mocno, mocno zgrupowała. Po zewnętrznej Pirat, Chara Naenz przy bandzie, w środku wyjście na prostą. Wyprowadza Fassan, Chara Naenz, Pirat przy bandzie, tam szuka przejścia El Weiron i go znalazł, 400 metrów do celownika. El Weiron z Piratem atakują Fassana. Fassan się dobrze broni, ale zaczyna słabnąć i dwa konie walczą o zwycięstwo. Pirat z El Weironem, 200 metrów do celownika. Nadal ta para ma znaczną przewagę nad resztą stawki. Nadal walczą, walczą, walczą. El Weiron i Pirat. Nie wiadomo, kto jeszcze wygra. El Weiron i Pirat razem. Będzie Foton na trzeciej pozycji. Przegalopował Fassan.